Hej, siemano, tutaj Salman. I od razu, słuchajcie, ruszamy na głęboką wodę w Hitmanie. Rozgrzeszenie. Słuchajcie, nie wiem, gdzie jestem, nie wiem, jaki jest mój cel, zaraz sobie zobaczę.
Czas uspokoić sytuację. Ptasiek twierdzi, że właściciel klubu ze striptizem, Dom Osmond, jest wtyczką.
Dobra. Teren strzeżony to to nie jest.
Niczego nie widzę.
To dlatego, że nie patrzysz tam, gdzie powinieneś.
Nie jestem debilem, co nie? Gdybym patrzył gdzie trzeba, to już byśmy byli w domu. Mówię, niczego nie zauważyłem.
Ale coś musi tu być.
Hmm.
Przestaniesz tak gadać?
Ale taki mam głos. Nic na to nie poradzę. W porządku?
Wiesz co? Powinieneś zapytać ptaśka. Może on coś wie.
Eee, tam nic by to nie dało.
Nie chcę ich zabijać.
Chciałbym dorwać tego tłustego skurwiela.
No, kiedy to w końcu naprawią? Gdybym miał dziesięciocentówkę. Co on wyprawia do cholery? A tak, zrobię ci.
Aha, siema. Ja jestem tylko kucharzem, także nie zwracaj na mnie uwagi.
Mam nadzieję, że to ostatni raz.
Aha! Czyli cała misja polega na tym, że mam podejść tutaj, otworzyć zamek i to wszystko, tak? I nawet mogę tutaj wejść spokojnie, bo jestem kucharzem. Genialna misja. A ja tam sabotuję się, skradam. Ja pierdzielę. Dzięki, gro.
O cholera, są tutaj. Trójka ludzi Wade'a wypytuje ludzi w tłumie. To, to tylko kwestia czasu, nim mnie zobaczą. Musisz mnie stąd zabrać, ziomek. Musisz, dla twojego własnego pieprzonego dobra.
Ptasiek, skup się. Nie rób nic głupiego. Zajmę się tym.
No. No dobra. Gdzie ja jestem? O, na jakimś targowisku. Co to jest? Czekajcie, wskazówka to jakaś była. No kurde. Jak ja mam ich wybić w tłumie? Ja nie mogę. Muszę tutaj przebadać cały teren.
Dzień dobry. No jakoś muszę ich... Czy tam, jeżeli to jest to miejsce, gdzie była ta... Tamten się oddala od wszystkich, to już jest plus dla mnie. Mogę jakoś przyspieszyć? Mogę. Kurde. No, misja troszeczkę trudna będzie, faktycznie.
Stary, no, co to za zapach? No?
Halo?
Pachnie jak zepsuta makrela.
Tak.
Nieciekawie.
Jak to gdzie jestem? Jestem... Jestem... Jestem w jebanym China!
<laughs> Jakby tutaj któryś z nich wszedł, tutaj.
Ty, ty, no tak, ty, ty. Do ciebie mówię.
Pociągnij za dźwignię. I co to robi? A, punkt kontrolny. To jest jakieś przejście, nieźle. O, idzie tutaj. Fuck, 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 fuck. Fuck. Wczytaj punkt kontrolny. Bo tam jest miejsce, w którym mogę go po cichu zabić, żeby nikt się nie skapnął. I to jest mój cel na teraz. Fuck, teraz go tutaj nie ma. God fucking damn it. No Jezu, dobra, wiecie co? To ja zrobię cięcie i ogarnę to, jak ten ziomek tutaj przyjdzie, ok? No to... To ja robię cięcie, to się widzimy, jak on tutaj przyjdzie. Narka. Okej, I'm back. Ziomuś tutaj idzie. Fuck, ma kolegę. Musiałbym zdjąć ich dwóch. Co jest chyba niemożliwe.
Załóżmy, że powiedziałbym Ptasiek. To co wtedy mi odpowiesz?
Eee, chcesz pieczoną kaczkę?
Zła odpowiedź. Dobra, gnoju. Zapytam raz jeszcze, bo może nie dosłyszysz. Gdzie jest gość, na którego mówią Ptasiek? A co z tym łysolem? Gadaj!
Zabiję go?
Nie znam żadnego ptaszka!
Kurwa mać! Dobra, spokojnie. Oddychaj. Dziesięć, dziewięć, osiem, siedem... A, walić to wszystko! Mam zamówiony stolik w Vixen Club.
No ty. Ej, ziomek, czekaj. O, świetnie, policja.
Centrala! Mamy tu trupa, ale brak tropu.
Na szczęście nie wiedzą, że ja to zrobiłem. Tam znajdę te zwłoki jeszcze tego kucharza, to jeszcze lepiej. By się przydał mi z powrotem nóż. Dobra. Twoje zwłoki schowam. Twoje też, cielsko. God damn it. Ta gra jest naprawdę niezła, słuchajcie. To jest solidna gierka. Trzeba pomyśleć, co mi nigdy nie wychodziło. Nigdy nie byłem <laughs> dobry w myśleniu. Jakieś informacje o tych celach?
Czas uspokoić sytuację. Ptasiek twierdzi, że właściciel klubu ze striptizem, Dom Osmond, jest wtyczką Blake'a Dextera. To on naprowadził handlarza bronią na trop Wiktorii.
Dobra, czyli mamy palacza i gościa od teczki. Ogarnijmy najpierw gościa od teczki. No nie, to jest, to jest palacz czy gość od teczki?
Czas uspokoić sytuację.
To jest gość od teczki. To już chodzi z bronią. Garota raczej nie pomoże.
Gdzie on jest, do cholery? Musimy go znaleźć!
Tu już nawet widzę, policja robi poszukiwania.
Pana, badamy ten teren, proszę nam nie przeszkadzać.
Jak go tu zabić? To jest jakieś fajne miejsce. Jakie to jest przebranie? Policjanta? Nie, maskotka, ale fajnie. Siema.
Ja myślę, że kucharz jest jednak lepszy. Mniej się rzucam w oczy. Ale jak będę potrzebował przebrania, to już wiem, gdzie uderzać. Dobra, bo ja tam poszedłem sobie i zgubiłem troszeczkę mój cel. Mm, muszę go jakoś zabić. Tam jest. No to będzie w kółko tutaj chodził, bo jeżeli tak, to trochę lipa. Tam jest jakiś szyb wentylacyjny, tam jest policjant. Więc może mi się pofarci, to będzie ten policjant, po którego on ma iść. Kurde, to już zrobi się coraz trudniejsze.
Halo? O, cześć, co słychać?
Jak go zabiję tak tutaj po prostu, to będzie kupa świadków. A nie mogę wszystkich tych ludzi wymordować.
To tu nie jest. Co takiego?
Dobra, on tam lezie pewnie w to, w to samo miejsce co poprzednio, tak?
No, nie ma co panikować. Na spokoju.
Tak. To idę ogarnąć następnego.
Ej, lepiej się zmywaj, kolego, mamy tu niezły burdel.
Bo ten jakiś taki mało chętny do pracy. Sorry ludzie, sorry, wiem, nowy rok, cieszymy się wszyscy. Na pewno każdy słyszał o słynnym chińskim Nowym Roku. Gdzie jest cel? Tam. W składzie fajerwerek. Dwóch zabitych. Idzie ktoś tutaj? Na szczęście nie. Gdzie jest mój nóż? Gdzie jest mój nóż? Jest. Chowamy zwłoki, szybciutko. A, mogłem sabotować dystrybutor, żeby on wybuchł. No na pewno byłoby to ciekawe. Ale jednak nie. Eee, dobrze, ukryte ciało, chowamy nóż i idziemy zdjąć trzeciego. No niestety policja też jest trochę pobudzona, bo znaleźli tamtego ziomka. Gdyby nie znaleźli, na pewno tamten by poszedł do policjanta jako in, do, in, do informatora. Ale niestety tak nie jest. No musiał go jakoś... Trutka na szczury?
No zobaczmy, co jest tam. Delikatnie. Tam jest gliniarz. I mamy kartotekę ptaśka. Czyli do tego gliny miał przyjść. Sorry, wiem, nie jest celem, wiem, opierdzielicie mnie za to. Dotarły posiłki. Genialnie. Ale tu już mam przebranie policjanta. Jeżeli zabiję tamtego gościa jako policjant, będzie mi łatwiej. Po prostu się ucieknę i nie będzie wiadomo, że to ja. Tutaj nikogo nie ma. Czemu ten gość nie poszedł po tą kartotekę? Gdybym jeszcze miał snajperkę, o Jezu, jakby było cudownie. Może to wykorzystam jakoś to, że miał się spotkać z gliną? Siema, mam twoją kartotekę. To jest pełno glin teraz, więc niebezpiecznie będzie w niego rzucić nożem. Ale muszę to zrobić, żeby skończyć misję. Gliny już mają cięższy kaliber. Już mają karabiny maszynowe. Nieciekawie się zrobiło. Czytam punkt kontrolny, więc widzimy się za chwileczkę. Okej, czytałem... Fuck, muszę czytać jeszcze raz, bo wybiegłem jak na policjanta. Słuchajcie, tutaj... Tutaj sabotowałem kanister. W sensie, że dystrybutor z benzyną, sorry. Tak, ten tutaj przyjdzie na fajkę i wybuchnie, nie? Teraz jak stąd wyjść, chorobka? Tędy najlepiej, nie? Świetnie! Świetnie!
Dobra, ten już się mną nie będzie interesował, bo już uciekłem stamtąd. Okej. Teraz pan dokumentalny. Z kogoś, z kimś rozmawia, to jest dobry znak.
I co, na razie ani śladu ptaszka? Z czego chcesz, w końcu to środek nowego roku. Dobra, odezwę się jeszcze.
Tamten idzie na fajkę. Mi się w ogóle podoba to, że tutaj tyle ludzi gada o wszystkim. Tu widzicie, tutaj jakaś kobieta się drze, że jest na imprezie. To mi się tak podoba to wszystko, to jest tak pięknie zrobione. O, tamten zaraz zginie.
Ej, ten twój kumpel jest tu gdzieś?
Tak, koło szkoły tańca. Schodami w dół.
O, dobrze, dobrze, ten idzie do tamtego. Ten powinien zginąć już. Czemu on jeszcze nie umarł? Ty, ja powinienem go teraz wyprzedzić szybko. Jeżeli uda mi się szybko przebrać za tamtego glinę, będę mógł go zrobić w konia. Szybko wyłaź, Hitman! A! Idzie tutaj. No to już raczej. Jeden padł. Został ten tutaj z kartoteką. Niestety nie mam ani... Yy... No, coś wymyślę.
To ja dzwoniłem. Masz teczkę ptaszka?
Jak uważasz? Ten zyp to duch. Nie ma go w papierach, zero. Po mojemu to jakiś były tajniak, a to oznacza, że taniak słyszałeś rozumiesz?
Mam nóż w ręku? Mam.
Mój szef o to nie dba. Nieźle się tu urządziłeś. Przydałaby mi się jakaś sensowna spluwa albo dwie. Szykuje się duża sprawa.
Jakby mnie to coś obchodziło.
Hej, masz lewą rękę. Jeszcze chciałem wypróbować te zabaweczki. Niezłe. I pociski z twardym płaszczem. Zostaw jedno wziąłem, biorę wszystkiego.
Jakbym miał, kurde, pistolet z tłumikiem, to by nie było problemu, ale nie mam.
Glina... O, zobaczę, że nie ma kartoteki. Zobaczę, na pewno.
Ej, co jest? Gdzie ta cholerna teczka?
A skąd mam wiedzieć? Leżało tam.
Słuchaj, palancie, nie wiem, co kombinujesz, ale masz mi oddać kartę.
O, czyżby? Czyżby kłótnia?
Pal się! Myślisz, że z kim rozmawiasz?
Dobrze, mieszczuchu.
O, pięknie! Pięknie! Szybko do szybu, szybko do szybu! Genialnie! Idealnie, Jezu, jest! Teraz tylko wyjść bez wzbudzania niczyich podejrzeń. Gdzie jest wyjście? Tam jest. Teraz już wiecie, I don't care. Szkoda tylko, że tego pierwszego mi się nie udało tak wyeliminować jak tych. Tylko jak miałem go wyeliminować? No było, że muszę go tam wrzucić, nie? To bym musiał zejść i go popchnąć. Ale no, ta akcja poszła pięknie, naprawdę. Opuść Chinatown. Jest! On się strasznie szybko przebiera, zauważyliście?
Ptasiek, gdzie on jest?
Wisisz mi kawę, dupku! Poszedł z tym kowbojem. To jakiś naprawdę wredny typ. Myślę, że chyba poszli do centrum.
Jeszcze jedzie zaś tym autobusem. O, Hitman.
Za późno, czterdzieści siedem. Muszę to zrobić i już. Niech mi pan powie, panie Wade, co pan woli? Zmarnować kulę czy znaleźć dziewczynę? Zegar tyka.
O ty. O, nieźle, nieźle. Same bonusy, zero minusów. Nieźle. Okej. Tu nie potrzebuję broni, tylko garnitur bardzo fajnie. Sprzedawcę mam, policjanta, wiewiórkę. Katany nie zdobyłem, no nieźle. Zdalne ładunki wybuchowe do wody i nóż. E, dobra, mamy, słuchajcie, dwadzieścia jeden minut, tak więc dzięki za oglądanie, dzięki za wasz czas, strzelcie łapkę w górę, napiszcie komentarz. Ja się z wami przeserdecznie żegnam i jeszcze raz dzięki za oglądanie. Narka.